Witam Was, witam Was bardzo serdecznie na tym ostatnim nabożeństwie Gorzkich Żali z kazaniem pasyjnym. Jeszcze jedne gorzkie żale będziemy śpiewali, wszystkie trzy części w Wielki Piątek. I dzisiaj spotkanie z ostatnią z głównych prawd wiary. Łaska Boża jest do zbawienia koniecznie potrzebna. Ta główna prawda wiary jest troszeczkę wypatrzona. Wypatrzona szesnastym wiekiem i wystąpieniem Lutra. Lutra, który poszedł zbyt daleko. Święty Augustyn opisywał w traktacie o łasce, czym łaska Boża jest. Ale Augustyn wiedział, do którego momentu ma dojść, żeby nie spaść. Luter tego wyczucia już nie miał i poszedł o krok dalej. Wykrzywił myślenie o łasce i zupełnie zanegował wolną wolę człowieka. Łaska jest potrzebna i konieczna nam do zbawienia. Bez łaski Bożej nie jesteśmy w stanie żyć wiecznie, ale musimy na tą łaskę Bożą odpowiedzieć naszą wolną wolą. Bez naszej wolnej woli i jej złączenia, zjednoczenia z łaską Bożą nie możemy być zbawieni, czyli osiągnąć raju. Traktat o łasce, łasce, czyli darmo danej nam woli Boga co do naszego zbawienia, ukazywał, ukazywano w średniowieczu w takich obrazach. Jest to jeden z kilkudziesięciu albo kilkunastu obrazów, które zachowały się ze średniowiecza, które dość precyzyjnie pokazują, czym jest łaska Boża i w jaki sposób i gdzie łaska Boża, gdzie łaskę Bożą zobaczymy. To jest ołtarz pochodzący z Kościoła Mariackiego w Gdańsku, wykonany przez Hansa Memlinga, Sąd Ostateczny. Ma on dwie, trzy takie części. Na środkowej części widzimy Chrystusa, który siedzi na tęczy. Tęcza jest symbolem z Księgi Rodzaju, przymierza. Kiedy Noe wychodzi z arki, to na niebie ukazuje się tęcza. Ta tęcza jest zapowiedzią przymierza, które będzie wieczne. Przymierza Chrystusa z ludźmi, przymierza eucharystycznego przypieczętowanego krzyżem Chrystusowym. Chrystus siedzi na tęczy w otoczeniu apostołów, Maryi, Maryja jest tutaj, i świętego Jana, Ewang- świętego Jana Chrzciciela.
W dolnej części tej, tego środkowego obrazu, tego tryptyku, znajduje się Michał Anioł. Michał Anioł, który waży dusze ludzkie. Ci, którzy pełnili sprawiedliwe czyny, idą do nieba. Ci, którzy popełniali czyny złe, idą do piekła. Zobaczmy ten dolny obraz, kiedy ten człowiek, który pełnił złe uczynki, próbuje jeszcze na tej szali, czyli szali sprawiedliwości, złapać się kogoś innego po to, żeby ta szala przechyliła się na jego stronę. To, co ukazał Hans Memling w obrazie Sąd Ostateczny, pokazuje nic innego jak odpowiedź człowieka na łaskę Bożą. Chrystus daje nam łaskę Bożą, łaskę uczynkową, czyli taką, która nas doprowadza do tego, byśmy wykonywali dobre uczynki. Łaskę sakramentalną, czyli tą, którą otrzymujemy w chwili przyjmowania sakramentów. Oraz łaskę tak zwaną zbawczą, czyli tą, która wprowadza nas do życia wiecznego. Odpowiedź nasza pozytywna na te trzy wymiary łaski Bożej, czyli inaczej prezentu Bożego, który nam daje, który nie jest w żaden sposób przez nas ym, wysłużony, y, doprowadza dopiero do zbawienia. Nasza odpowiedź na Bożą łaskę, sama nasza odpowiedź, sama nasza wolna wola jest niczym, ponieważ jest skażona grzechem, ale tylko w odpowiedzi na Bożą łaskę może w jakiś sposób być zasługą i doprowadzić nas do zbawienia. Zobaczmy te trzy łaski, trzy wymiary Bożych prezentów, które Bóg nam daje. Pierwszy to łaska zbawcza. Jest to łaska, którą otrzymujemy każda i każdy z nas w chwili chrztu. Wtedy stajemy się dziećmi Bożymi. Wtedy również możemy przed Bożym Sądem stanąć jako dzieci Boże. Wtedy dopiero możemy powiedzieć, że Jezus jest naszym bratem. Wtedy możemy powiedzieć, że Bóg Ojciec jest naszym Ojcem. A mówiąc precyzyjnie, patrząc na trzecią główną prawdę wiary, że Bóg jest Trójcą, to możemy odpowiedzieć trochę tak, jak mówią nasi bracia na wschodzie, że Trójca jest naszym Ojcem i Trójca jest naszym bratem.
W tych relacjach rodzinnych wchodzimy do nieba. Wchodzimy na ten sąd Boży i mamy dwie kolejne łaski. Łaskę sakramentalną, czyli tą, którą otrzymujemy w chwili przyjmuje, przyjmowania sakramentów. Tych jednorazowych, chrzest, bierzmowanie, kapłaństwo, oraz tych, które przyjmować możemy wielokrotnie. Eucharystia, spowiedź, małżeństwo, sakrament namaszczenia. Ta łaska sakramentalna dana jest nam po to, byśmy wzrastali w wierze, byśmy nie wątpili, by Bóg w naszym sercu potęgował te uczucia, odczucia, które kierują potem naszym rozumem w relacji ja-Bóg. Bez sakramentów człowiek nie jest w stanie prowadzić życia duchowego, nie jest w stanie tego robić. Mieliśmy dosyć dokładny obraz tego, co dzieje się z nami, kiedy nie przyjmujemy jakiś czas sakramentów. Co, kiedy, kiedy była pandemia i tego nie robiliśmy. Co dzieje się z naszymi duszami. Jak rozwija się tęsknota w tych duszach, które są doświadczone, ale i też jak dusze schodzą w dół moralności, kiedy takiego doświadczenia nie mają. To łaska sakramentalna. I ta łaska sakramentalna doprowadza nas do łaski uczynkowej, czyli tej, która wspomaga na dobro, które jest w nas. Często mówimy o ludziach, o których, po których śmierci nie można powiedzieć, że żyli w zażyłości z Bogiem, ale to był dobry człowiek. Bo głównie chodzi o to, żeby czynić dobro. Tak, głównie chodzi o to, żeby czynić dobro. Tylko bez łaski uczynkowej nasze dobro w sumie dobre być nie może. Ponieważ jesteśmy skażeni grzechem, więc to, co rodak z tutejszej ziemi mówił, zawsze chciałem dobrze, bez łaski uczynkowej staje się tak naprawdę czymś, co może doprowadzić do zła. Nasze dobro może doprowadzić do zła, ponieważ nie mamy tego spojrzenia na to, jak rzeczywistość wygląda. Żeby podać, żeby podać przykład, podać przykład. Ksiądz, który przychodzi na nową parafię i chce zaprowadzić jakiś nowy porządek.
Strofuje ludzi, że to robią źle, tamto robią źle. Być może on chce czegoś dobrego, ale nie mając szerszego, szerszego spojrzenia na ludzi, nie wniknąwszy w ich historię, w to, jak są uczeni, co przeżywają, może tak naprawdę doprowadzić do czegoś złego. Do tego, że ludzie się odwrócą od wiary, yy, przestaną przystępować do sakramentów, a przez to nie zbawią swojej duszy, ponieważ nie odpowiedzą pozytywnie na to, co Bóg chce do nich powiedzieć. Robiąc coś dobrego według swojego rozeznania, może tak naprawdę doprowadzić do czegoś tragicznego. I każda i każdy z nas, wykonując dobro, nie współpracując z łaską uczynkową, czyli z tym darem, który daje nam Bóg, może tak naprawdę, chcąc dobrze, czynić coś złego. Po to jest nam właśnie łaska Boża. Drogie siostry i drodzy bracia, ten obraz, to przedstawienie sądu ostatecznego w osiemnastym wieku został w ogóle inaczej rozczytany, jako coś, czym należy straszyć. Uważaj, bo tam pójdziesz na tą prawą stronę i ci tam będą smażyli i piekli. Tu nie chodzi o smażenie i pieczenie, ale chodzi o to, byśmy patrząc na ten obraz umieli odpowiedzieć na Bożą naukę, na Bożą łaskę, przepraszam, przez przyjmowanie sakramentów, przez współpracowanie z łaską uczynkową, czyli z tym natchnieniem Bożym, które doprowadza nas do czynienia dobra. Ta łaska uczynkowa, którą Ta łaska uczynkowa, którą otrzymujemy, możemy ją bardzo prosto rozpoznać. Święty Tomasz z Akwinu nam podaje dwa kryteria. Kiedy dobro jest dobre? Kiedy po pierwsze nie sprzeciwia się przykazaniom Bożym, to znaczy jest w zgodzie z nimi, oraz jeśli znajdziemy podobny, podobne wydarzenie w życiu Jezusa, czyli jeśli jakieś nasze postępowanie jest oparte na dwóch filarach. Tomasz mówił, jak mamy dwie nogi, to w naszych dobrych uczynkach powinniśmy kierować się dwoma, dwoma kryteriami. Pierwsze, zgodność z przykazaniami Bożymi. Drugie, zgodność z Pismem Świętym. Jeśli znajdziemy w życiu Pana Jezusa, świętych, sytuację, którą można uznać za podobną do naszej, to wtedy postępujmy tak, jak oni postępowali. Tak, aby odpowiedzieć na łaskę Bożą naszą wolną wolą. Powiedzieć, tak chcę, Panie, iść za Tobą. Życzę i sobie, i Wam, by, byśmy wszyscy znaleźli się po Waszej lewej, a Pana Jezusa prawej stronie na tym obrazie.
Abyśmy przeszli, przeszedłszy sąd Boży, jako umiłowani, jako umiłowane dzieci Świętej Trójcy i bracia i siostry Świętej Trójcy, weszli do Królestwa Bożego, gdzie razem z Chrystusem i świętymi będziemy radować się chwałą zmartwychwstania. Amen.